Nami finał UEFA Champions League. Kto wybuchnie radością, a kto pogrąży się w smutku? Który zespół będzie górą? Dowiedzmy się wspólnie. Komentowanie takiego spotkania to prawdziwy zaszczyt. Czas na ostatnie rozstrzygnięcia. Czas na finałowe zmagania UEFA Champions League. Już dziś dowiemy się, kto dołączy do grona piłkarskich legend, a kto na ostatniej prostej będzie musiał przełknąć gorycz porażki. Zapraszamy Państwa na niewątpliwie wielki spektakl. Uwaga, zagrożenie nie minęło! Zapowiadało się nieźle, jednak nie tym razem. Tak prezentuje się wyjściowy skład Barcelony na ten mecz. Piłkarki Olympique'u Lyon zagrają w następującym składzie. Nie tym razem, przerwała ten atak. Kibice chcą strzału, ale piłka wciąż jest w grze. Zagrała do tyłu, dobrze to wygląda. Ryzykownie, ale skutecznie. Sara Däbritz. Eugenie Le Sommer. Gdyby nie ten blok, mogła być bardzo groźna wrzutka. Caroline Graham Hansen. Aitana Bonmati. Bronze. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Damari Segurola. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Teraz przy piłce Brąz. Udało się przerwać atak, mogło być niebezpiecznie. Teraz Brąz, może coś zdziała. Dobrze ustawiona bramkarka, wyłapuje centrę. Eugenie Le Sommer. Hegerberg.
Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Caroline Graham Hansen jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Za ten faul sędzia wlepia jej żółty kartonik.
I wcale się nie dziwię.
Gills. Egurrola. Carpenter. Minęła z piłką przeciwniczkę. Dobrze, to teraz wybiła. Walsh. Barcelona ma korzyść z gry. No niepewna interwencja. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Kiani. Egurrola. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Däbritz! Mamy pierwszą bramkę w finale UEFA Champions League!
Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
No to mamy jeden do zera. Aitana Bonmati. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Bez problemu tu się urywa. Sędzia obwieszcza koniec pierwszej części spotkania. Barcelona ma chwilę na oddech.
Sędzia zakomunikowała gwizdkiem, że czas przerwy dobiegł końca. Piłka w grze. Zdecydowane wejście w piłkę. Lyon w posiadaniu piłki. Przy piłce Horan. Kapitalny blok, było groźnie. Alexia Putellas. Jarro. Claudia Pina. O proszę, dopieściła teraz to podanie. No i już po akcji. Zdobyła piłkę na połowie rywala. Jest groźnie. Och, co za interwencja bramkarki teraz. Lucy Bronze. Okazja, Claudia Pina. Eugenie Le Sommer. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Wybija piłkę z dala od bramki. Teraz Hegerberg. Odbiór w ataku, pachnie tu golem. Skuteczna interwencja, piłka wybita.
To była doskonała szansa, Tomku, żeby odskoczyć na dwie bramki, ale oglądaliśmy teraz świetną interwencję bramkarską.
Teraz może być groźnie po podaniu Bonmati. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Bonmati przy piłce już od jakiegoś czasu. Czy ktoś ją zatrzyma? Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Będzie out dla Barcelony. Zmiana w zespole Barcelony. Może będzie okazja dla Graham. Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki. Basza. Co zrobi Majri? Ma tam sporo miejsca. Czy znajdzie trochę miejsca? Będzie ostateczny cios! Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Uwaga, wciąż może być gol. Broni, ale piłka w grze. Barcelona ze stratą. Znakomita interwencja. Ważna teraz interwencja, dzięki której wciąż pozostają w grze.
Tak, jedna bramka to wciąż jest różnica, którą można w końcówce odrobić.
Odważnie wyszła po tę piłkę. Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Zagrywa w pole karne. Czy zdąży teraz przymierzyć? Majri zdobywa teraz teren podaniem. Jest więc decyzja. Do regulaminowego czasu gry zostaną doliczone jeszcze przynajmniej dwie minuty. Teraz Hegerberg.
Sędzia gwizdże, kończąc finał UEFA Champions League. Co za emocje! Z oczu zawodniczek obu drużyn zaraz popłyną łzy, ale będą to także łzy zwycięstwa.
Zwycięstwa w pełni zasłużonego. Zawodniczki wykazały się zarówno umiejętnościami, jak i hartem ducha, bez którego nie da się wygrać tak ważnego turnieju. Doskonałe zwieńczenie pasma sukcesu.
Nie zapominajmy, że to również zasługa kadry trenerskiej. To także ich zwycięstwo. No i mamy zwyciężczynię tegorocznej edycji UEFA Champions League. Czas na dumne uniesienie pucharu.
No tak, pewno są dumne z tego zwycięstwa. W końcu włożyły w nie mnóstwo czasu i wysiłku. To nie tylko spełnienie zawodowych aspiracji, to spełnienie marzeń.
A teraz, już za moment, będą mogły unieść wymarzone trofeum. Puchar Champions League jest ich!
To się nazywa prawdziwa radość. Na pewno zapamiętają ten moment do końca życia. W pełni zasłużone zwycięstwo, do którego przyczyniła się każda zawodniczka tej drużyny.
Nie mogą przestać unosić trofeum. I nic dziwnego, mogą być z siebie dumne. A teraz, drodzy Państwo, czas podziękować fanom, fankom wspierającym na stadionie swój ulubiony zespół. Ten finał UEFA Champions League już przeszedł do historii.
Ich wsparcie naprawdę pomogło w osiągnięciu tej wygranej. Coś pięknego.
Czas to uczcić. Pora na zdjęcia. Kiedyś byśmy powiedzieli, że jutro trafią na nagłówki gazet, a tymczasem teraz, za chwilę pewnie wylądują na portalach i profilach społecznościowych.
Czasy się zmieniają, ale radość i duma z takiej pamiątki pozostaje na długie lata.